Hello, hello, hello! Witajcie moje gwiezdne przyjaciółki. Witam Was ponownie na kanale Gwiazda Tarot dla Kobiet i dzisiaj zobaczymy sobie na to. Zobaczymy sobie, co on w tej chwili, kiedy oglądasz ten film, czuje do Ciebie bądź w związku z Twoją osobą. Jak widzicie, mamy trzy karty dzisiaj. Karta numer 1, karta numer 2 i karta numer 3. I moje kochane, przystępuję do tasowanka. Tasowanko. Co on do Ciebie czuje w tej chwili? Co on do Ciebie czuje w tej chwili? Co on czuje do Ciebie w tej chwili? Okej. Co on do Ciebie czuje w tej chwili? Dobra. Jeszcze raz Wam pokazuję moje kochane karty. Karta numer 1. Karta numer 2. Karta numer 3. I patrzymy. <laughs> Cóż mamy w karcie numer 1? Moje kochane, podjąłem złą decyzję, nie mogę sobie tego wybaczyć. Próbowałem być szczęśliwy z kimś innym, ale przyniosło to odwrotny skutek. I chcę do ciebie wrócić, tęsknię za tobą bardzo. Więc co, moje kochane, tutaj najprawdopodobniej dziewczyny, których facet po prostu pytają o faceta, który je zostawił, tak? Bo chcę do ciebie wrócić, podjąłem złą decyzję, nie mogę sobie tego wybaczyć, próbowałem być szczęśliwy z kimś innym. Karta numer 2.
Zobaczmy, co tu. Nie wiem czemu, ale czuję się przy tobie skrępowany. Tak bardzo się bałem, że odejdziesz. Idę do ciebie i sprawię, byś była moja. Czyli jakie tutaj mamy emocje? Mamy lęk, mamy skrępowanie, no ale też jest informacja o tym, że pan ma jakiś zamiar w stosunku do twojej osoby. Chce coś tutaj poczynić, porobić. Dobrze. I w grupce numer 3. Powiedz mi, co czujesz, bo szaleję przez tę niewiedzę. Staram się wyobrazić sobie, jakby to zadziałało między nami. I mam obsesję na twoim punkcie, proszę bądź moja. Moje kochane, ta obsesja to tak troszeczkę, wiecie, tutaj może być... Ja jak widzę kartę o obsesji, to nie cieszę się wcale. Nie wie, co czujesz, to na pewno. I no, myśli o tym, jakby to mogło być, gdybyście byli razem. Tak wygląda czytanko na dzień dzisiejszy. Tutaj Wam zostawiam, moje kochane, resztę filmów. Pamiętajcie, że to są filmy bezterminowe na temat miłości. Jeżeli dotarłyście do tego momentu, napiszcie w komentarzach obsesja nie. <laughs> I zapraszam Was na kolejne filmy. Pamiętajcie, że dzisiaj o 20:30 na kanale moim drugim, tarocistka Agnieszka Numerolog, będzie czytanie dla Was odpowiedzi na WASZE pytania. Nie? No. To buziaczki. Pa, pa.